Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, kolejna próba uruchomienia mojego zestawu do eksperymentów. Także chyba po kolei wszystko, jak robię, nagram. W razie czego to będzie, że moja wina albo co. Także tak, mamy panel pobity, bifacjalny. Nowy panel, ale uszkodzony. I ten panel ma... Już wam pokazuję, jak złapię ostrość, jest ok. Ten panel ma trzysta siedemdziesiąt watów mocy. Dalej do tego będzie regulator. Taki regulator. On ma nazwę M P P T. To raczej jest P W M. Pożyczony od Kenny'ego. Kenny pożyczył. Do tego będzie, bo czytałem, czytałem, że ten regulator jak ma powyżej trzydziestu voltów, yy, właśnie D C, to pasuje dwadzieścia cztery. Także wjechały dwa akumulatory, bo momencik, łapiemy ostrość, bo ten panel przy normalnej pracy, jak widzicie, ma trzydzieści cztery i trzy wolta. To są warunki S T C, S T C, prawda, czyli dwadzieścia pięć stopni i takie tam inne ten. O, nawet tu chyba mamy, jak widzicie, o, T C dwadzieścia pięć stopni. Jakbym, jakbym coś źle mówił, to mnie poprawcie. <clears throat> Także mamy dwa akumulatory. To są stare akumulatory, ale woltaż trzymają. Już wam pokazuję. Jeden. Ten ma. Ten nie wiadomo ile ma, bo nie łączy. Oj, coś tu. Coś tu problemy techniczne. Ten ma jedenaście i sześć. A ten ma dwanaście i cztery. Ja go mierzę przez to, że tu już jest mostek na dwadzieścia cztery wolty i razem mają dwadzieścia cztery i jeden. Także jak je zepnę, to się jeszcze wyrównają pomiędzy sobą. I co? Muszę gdzieś ten regulator tu zamontować. Muszę to zrobić bardziej mobilne. Mi się wydaje, że tu chyba będzie dobre, bo wyżej. Ogólnie ja muszę z nim też wędrować, bo będę robił próby na przykład, że będę po tym panelu lał wodą i go schładzał i też będą próby, jak się zachowuje, jaka wydajność, także muszę mieć dłuższe przewody, żeby właśnie regulator gdzieś na bok zabrać, bo nie mogę go zalać wodą. Także biorę się tak. E, za podpięcie regulatora się biorę teraz, powieszę go. Mniej więcej wam powiem, jak to pospinałem. Ja się tego uczę cały czas, ale tutaj cudów nie ma. Akumulator najpierw podłączamy, później podłączamy panel. I ktoś pytał, ile tu będzie na wyjściu, także zmierzymy, ile jest na wyjściu. I muszę zrobić tu jeszcze jakieś urządzenie pomiarowe, czyli do kąta coś tu zamontować. Mam taki kątomierz, e, wahadłowy i jeszcze jakiś taki celownik, żebym wiedział, czy jestem prosto w słońcu. Także biorę się za robotę.
Regulator zamontowany. Będziecie się śmiać pewnie z mojego pudła, ale to pudło jest bardzo ważne, bo pamiętajmy, tu jest czujnik temperatury i jak ja bym go zostawił w pełnym słońcu, to ten czujnik pewnie zacząłby ograniczać po prostu regulator, bo wyczułby, że tu jest gorąco albo coś. Także osłona będzie dobra i też ogólnie wyświetlacz ten będzie dobrze widoczny, bo promienie słoneczne będą padały albo z tej strony, albo od tyłu, zależy jak będę robił próbę. Także cały czas muszę mieć wszystko z boku zamontowane, żeby nie zacieniać ani jednej, ani drugiej strony, bo pamiętajmy, że to jest bifacjal. Także biorę się za przewody. Akumulatory podpięte, już coś się dzieje. Pokazuje mi, że jest trzydzieści pięć procent naładowania akumulatorów. Także to będzie dobre też do tych prób. To jest chyba temperatura z tego czujnika, tutaj co pokazuje. Dobre będzie do tych prób, bo ja ich nie naładuję tym panelem i można będzie długo te próby robić. Co nam tu jeszcze pokazuje? P V na razie nie podłączone. E, tutaj nam pokazuje teraz, moment, o dwadzieścia cztery i pół wolta mamy akumulator. Tu są jakieś kreseczki, to na razie nie wiem. I tutaj chyba są, e, do akumulatora jest właśnie co ważne, czyli P V off, także chyba przy tych dwadzieścia dziewięć i dwa ma wyłączyć. E, ładowanie load, e, load, load, ładowanie ma się włączyć przy dwudziestu dwóch woltach na akumulatorach. Tak, nie? A wy, w off. A wyłączyć ma się chyba ładowanie z tego, e, tutaj. Aha, to się ma wyłączyć przy dwudziestu dwóch, a może się uruchomić przy dwudziestu trzech. Także cały czas pilnuję tutaj, żeby nie rozładowało. I już idę po ten, e, pod multimetr podepnę i zobaczymy, co nam teraz tutaj wychodzi właśnie, bo było pytanie o ten właśnie to ładowanie, co nam teraz będzie tutaj wychodzić. I jak ktoś kiedyś w komentarzu napisał, że w poprzedniej wersji gdzieś około tutaj trzy wolty miały wyjście, także tutaj wyjście jest takie samo jak wejście, także jak mamy akumulator dwanaście woltów dwanaście, jak mamy dwadzieścia cztery, jak widzicie, wychodzi dwadzieścia cztery wolty teraz tutaj z tego. Także co, biorę się teraz za podłączenie panela i pierwsze próby, a później dalej uzbrajanie, e, w sprzęt typu kierunek, kąt i takie rzeczy. Wpiąłem panel, niestety pogoda widzicie jaka jest, jutro ma być ładnie słonecznie. I co on mi teraz pokazuje? E, już momencik. Łapiemy ostrość, jest ok. Z panela mi pokazuje, że idzie trzydzieści dziewięć i pół wolta, a on ma w, w obwodzie otwartym czterdzieści dwa. Także nie wiem na razie i zero sześć ampera idzie, czyli jakieś ładowanie jest mniej więcej. Tylko bateria mi widzę pokazuje już siedemdziesiąt trzy procent, a ma dwadzieścia sześć i cztery wolta. Także nie wiem, może trzeba rozładować tę baterię jeszcze bardziej. Albo podłączyć jeden dwunastowoltowy akumulator. Tutaj przestawiłem na dwadzieścia osiem voltów maksymalnie, żeby mi ich nie, yy, nie zaczęło też niepotrzebnie gotować, bo one też swoje mają. I pytanie do Was teraz, jak ja mam to przeliczyć? E, bo on mi watów nie pokazuje, tylko mi pokazuje, jak widzicie, ampery. I właśnie, jak ja mam to liczyć, jeśli panel nominalnie ma już, podejdźmy, zobaczcie, wszystko do góry nogami, ale dobra. Tutaj mamy e, dziesięć siedemdziesiąt dziewięć S P max i jedenaście i pięć ampera właśnie. Jak to liczyć teraz, żeby wyliczyć yy, moc? Albo będę się po prostu trzymał amperażu i tyle. Nie wiem, pomóżcie troszeczkę, bo ja w tym temacie nie za bardzo. Czy, czy woltaż yy, razy amperaż, yy, ten co mi tutaj pokazuje, czy jakoś inaczej. Także dajcie znać. Chciałbym to zrobić jak najbardziej heh, nieprofesjonalnie, ale żeby jako tako to po prostu wyglądało. I tak wszystko to będę w ramkę ładował, także zobaczymy, co z tego jeszcze pójdzie, wyj-, później wyjdzie. Dobra, biorę się jeszcze za, że tak powiem, przyrządy do celownicze i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Pomiar kąta gotowy. Po prostu nie ma co kombinować. Im prościej, tym... Oj, łapie tło. Im prościej, tym lepiej. I co się tu dzieje? Ogólnie jeszcze przy regulatorze. O, siedem amperów pcha. Także, no coś mi tą baterię dziewięćdziesiąt procent pokazuje, że naładowana. Dałem tutaj jednak na dwadzieścia dziewięć voltów. Także zobaczymy, co z tego będzie. No nic, obserwuję. Niestety te akumulatory chyba się do tego eksperymentu już nie nadają. Miałem tutaj ustawione, już wam pokazuję. Miałem ustawione dwadzieścia dziewięć voltów eee, na tym, tylko nie wiem, to jest P V off, ale ogólnie ustawiłem dwadzieścia dziewięć, to mi gotowało, teraz ustawiłem na dwadzieścia osiem voltów. To chyba też na ten, znaczy na, na baterię ogólnie, żeby więcej nie pchało, pilnowało tego woltażu. No to teraz się uspokoiły na tym woltażu, ale sami widzicie, pokazuje mi sto procent. Panel pokazuje, że coś tutaj pcha, nie? No a już spadło zero przecinek trzy ampera. Także coś kombinuję, no nic. Mam, e, założę jedną dwunastkę, bo mam dobrą dwunastkę, także zobaczymy. Znaczy dobrą, niedobrą, ale lepszą niż ta. Zobaczymy, co na tej dwunastce pokaże.
Także jest dwunastka założona. Jeszcze bez panela na razie. Co nam tutaj teraz pokazuje? Za cuda. O, jak widzimy, tak, no to co to to mi się już chyba zaczyna podobać. Może ten akumulator aż ten, że jest zero przecinek zero procent naładowania. Także chyba już będzie lepiej. I woltaż mu tu też przestawiłem na czternaście i pół wolta. Także no nic, podpinam panel, wyjeżdżam na zewnątrz, zobaczymy, co z tego będzie teraz. Podpiąłem panel, na razie słonko coś tam się nieśmiało przebija. Ładuje mi w tylnią stronę, bo <laughs> akurat mi tak fajnie stoi. Później będziemy to wszystko regulować, przestawiać go w ogóle. I coś się, powiem wam, dzieje chyba już dobrego. Bo pierwsze co, to mamy jeden przecinek jeden ampera. Yy, akumulator mi stanął. Moment, bo mało światła. Akumulator tak stanął na te pięćdziesiąt pięć procent. Nie jedzie do góry jak tamten, jak głupi. Woltaż też stanął fajnie, dwanaście przecinek osiem wolta trzyma. I mój, tak mówię, jeden przecinek jeden ampera ta tylnia strona, także zrobię mu jeszcze ten kierunkowy. I może dzisiaj pod koniec dnia tak na szybko jeszcze zobaczymy dokładnie. Ja to tak zostawię na razie i niech się, niech sobie pyka, idę robić dalej i będę obserwował, co się tak naprawdę dzieje. Że chyba mamy wszystko. Panel, regulator, akumulator, pomiar kąta. <laughs> Tego trochę postawiłem teraz akurat. I sobie stoi. Kąt sześćdziesiąt stopni trzyma. I widzę, że będzie, e, będzie problem, trzeba będzie drugi panel wyciągnąć. Mam, no właśnie, to jest ostrość, że on sobie coś tam w tle łapie. Kąt sześćdziesiąt stopni mamy. I tu mam taki dyszel właśnie, co sobie naciągam. Wózek w prawo i lewo. I ten dyszel chyba będzie mi robił zacienienie, także trzeba będzie go obciąć i zrobić taki montowalno-demontowalny albo coś innego. I co? Jeszcze ostatni element pomiarów. Chodzi temat, że kąt mam, ale kierunek do słońca jak jestem ustawiony. No prościej się chyba nie da, prawda? Jeśli ten pręt nie będzie rzucał cienia, to znaczy, że panel jest bezpośrednio do słońca. A przez to, że ja będę robił próby przedniej i tylnej strony, to musi być z dwóch stron. Także jako tako to skleciłem, stoi. Jak widzicie, coś tam jakieś słońce zaczyna wychodzić. Ale nic, konkretne próby będą. Myślę jeszcze chyba e, dać po prostu tutaj jeszcze jakąś żarówkę albo coś. Obciążyć go po prostu, żeby mi nie przeładował tego akumulatora, żeby cały czas odbiór był. Nie wiem, żarówkę tam czy coś, dajcie znać w komentarzach. Ogólnie mi chodzi, jak to liczyć, bo Tutaj będzie temat, nie ile on tam watów wyciągnie, znaczy też ile watów wyciągnie to było najlepiej, ale różnice jakie są, także jak już będę miał od zera do stu procent, to już wtedy będę mógł sobie to jakoś przeliczyć, ile daje przednia strona, ile daje, ile daje nam tylnia strona, tylnia strona zasłonięta, przednia zasłonięta tyłem do tego i takie różne właśnie polewanie wodą, zmiana kąta, różne inne cuda, także coś będę kombinował. Tylko mówię, że właśnie szkoda, że nie pokazuje mi tutaj watów. Także ja mam do was wielką prośbę, jak to przeliczyć na waty. Jeszcze raz podejdę tam, jakie są parametry właśnie panela. Także tutaj mamy, już momencik, łapiemy ostrość, o jest, takie są parametry właśnie panela. trzysta siedemdziesiąt watów, amperaże, jak widać około jedenastu amper. Także nie wiem tak naprawdę jak to policzyć, nie chcę tutaj się wymądrzeć, bo nie wiem, no i tyle. Myślę, że coś z tego będzie. Czekamy na słonko i zobaczymy, co się będzie działo. O, jeszcze zrobiłem sobie obciążenie. Dwie żarówki po dwadzieścia jeden watów, czyli jedna żarówka ma jeden przecinek sześć ampera. I wpiąłem te tutaj na wyjście trzy przecinek dwa ampera. Moment ostrości trochę. trzy przecinek dwa ampera na wyjście wpiąłem. Ustawione jest, że ma e, wyłączyć na dziesięć przecinek siedem wolta. Także spadło momentalnie, woltaż spadł. I teraz e, sterownik czeka, aż tutaj, aż się pojawi tutaj na górze, macie jedenaście przecinek dwa, dwanaście i sześć wolta aż się pojawi. Wtedy załączy z powrotem. Także już go mam czym obciążyć. Jak będzie szedł większy amperaż, to mi też nie naładuje pewnie akumulatora raz, dwa, trzy, bo jak widać, że on szału nie ma. Także jak to nie wyjdzie, no to wezmę, wyciągnę z samochodu akumulator i, i będę tamtym jechał. Ale mi się wydaje, że to powinno być wystarczające. A, nie dało mi, dołożyłem jeszcze czujniki temperatury. To powiem wam, będzie bardzo przydatna rzecz. Tutaj będzie temperatura panela, a tutaj będzie temperatura powietrza. Znaczy już jest, nie? Temperatura powietrza, czujnik tutaj o założony. To po prostu w powietrze będzie, do słoneczka ile wychodzi. Ten mój celownik już w miarę zdaje egzamin. Sobie do niego panel ustawiłem. Także jest bezpośrednio praktycznie do słońca. Kąt jakiś tam sześćdziesiąt stopni. No tak, plus minus jeden stopień. A czujnik temperatury tutaj panela. Na panelu na środku dałem. O.
Mi się wydaje, że tutaj wystarczy. Zawsze można coś zmienić. Chwilę postało yy, bez obciążenia, już woltaż akumulator osiągnął, także wpiąłem jedną żarówkę. Mam teraz obciążenie jeden przecinek sześć ampera. jeden przecinek sześć, jeden przecinek pięć to zależy od woltażu, nie? On sobie tam liczy. Tylko wiecie, co mnie zastanawia cały czas? To mnie zastanawia, że panel e, generuje prawie czterdzieści voltów. On te czterdzieści voltów to ma przy obiegu otwartym, a nie przy takim ładowaniu. Także myślę, na razie nie mam jak, bo nie mam z kim dźwignąć. Drugi panel po prostu przynieść i, bo mam takie jeszcze cztery pobite, i zobaczyć, może ten panel jest uszkodzony albo coś. Tak, jednak się udało. Mam drugi panel na próbę. Także zobaczmy. Tak mówiłem, to są nowe panele, jeszcze przypomnę, widzicie, opaski, wszystko, skrętki. Nowe, tylko uszkodzone dzisiaj pobiły w transporcie albo coś. I co się dzieje? Żarówkę mam na obciążenie jeden przecinek sześć ampera. Także, no to to co mówiłem wcześniej. Ten też generuje trzydzieści dziewięć czterdzieści voltów, to chyba tak ma być. I także w tym momencie jeden przecinek sześć ampera daje i jeden przecinek pięć, jeden przecinek sześć pobiera do tej żarówki, także <laughs> jedzie na równo. Czyli co? Można robić eksperyment z tym, co jest. Chyba że coś mi więcej powiecie. Yy, I co jeszcze? No nic. Jeśli coś spartoliłem, na pewno wiele rzeczy, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli nie, na pewno się dużo osób będzie śmiało, że ja znowu coś kombinuję. Lubię, czego nie. Eksperyment ee, z byle czego, ale o czymś. To jest chyba najważniejsze. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Kto ma siłę jeszcze oglądać te moje filmy, niech i ma o tym pojęcie, bo to nie jest taki prosty temat, ten off-grid. Niech da znać w komentarzu, czy ten dwanaście voltów właśnie to nie jest za mało na ten czy dwadzieścia cztery kombinować. Także no nic, pozdrawiam Was wszystkich, słoneczka życzę i powodzenia.